No i cześć, witam w krótkim vlogu. Mamy drugą połowę lipca i chciałem Wam pokazać balkonową, taką testową uprawę, no głównie papryk. Siedzą sobie tutaj w takich wiaderkach. Wiaderka to nic innego jak to samo, w czym sprzedaje się kwiaty cięte w marketach, czyli gdzieś tak mniej więcej chyba osiem, może dziesięć litrów. No a papryki to zwykłe sadzonki gotowe, kupione gdzieś tam późną wiosną przejazdem w jakimś markeciku w takiej zgrzewce dziesięciopaku. No i wygląda to całkiem przyzwoicie na tą chwilę. Myślę, że z dojrzewaniem już tu nie będzie problemu, bo ich wielkość jest no wielkości jabłka w tej chwili, przynajmniej większość, więc całkiem, całkiem fajnie to wychodzi. Tym bardziej, że ostatnio mamy niezłe upały, więc pogoda też sprzyja takiej uprawie. Mamy tutaj dziesięć sztuk papryk. Mam też jednego bakłażana, którego też kupiłem testowo na wyprzedaży za cztery złocisze wiosną gdzieś w markecie, taki biedak podsuszony stał, no i trochę odbił. No i zobaczcie, są też bakłażaniki, ale na razie małe. Zobaczymy, na ile to urośnie w takim niewielkim wiaderku. Mam też cukinie, które wysadziłem z nasion, ale zrobiłem to dość późno, myślę, że gdzieś miesiąc z hakiem temu, więc są spóźnione. No i jedna jest w mniejszym wiaderku, a druga jest w takiej trochę większej kastrze. Tu też rukole posiałem i zdecydowanie widzę, że ta w tej kastrze śmiga, więc tą w mniejszym wiaderku chyba też do kastry jeszcze całościowo delikatnie przesadzę, zanim owoce dopiero się tworzą, bo widzicie, tu już się tworzy pierwszy owoc. Ta jest spóźniona, bo tą przesadziłem, więc ona po przesadzeniu trochę odchorowała, ale też tworzy już pierwsze owoce. I w takiej kastrze wydaje mi się, że można cukinię śmiało uprawiać. Wiaderko jest trochę za małe, jest to roślina, która jest bardzo żarłoczna i widocznie brakuje jej tutaj trochę składników. Za to papryki śmigają całkiem przyzwoicie. Każde drzewko ma mnóstwo owoców. I powiem Wam, że jestem w delikatnym szoku, bo nie spodziewałem się, że w takich wiaderkach będzie to tak fajnie rosło. No, nawożenie jakieś tam jest. Mniej więcej raz na dwa tygodnie, tak na czubek łyżeczki do herbaty dajemy tutaj azofoski. No i nic więcej. Podlewamy woda, azofoska raz na dwa tygodnie, raz na półtora tygodnia. Jakoś sobie to fajnie rośnie. Na zbiory zapraszam też gdzieś mniej więcej pewnie za miesiąc, może już coś będzie do zebrania, więc też zapraszam na kanał. Z pewnością pokażę Wam, co zebrałem. Może zrobię nawet ważenie tych papryk. Co zbiorę, to na wagę, sumuję, zobaczymy, ile udało się uzyskać z papryk uprawianych właśnie w takich wiaderkach. A dlaczego ten test? Bo generalnie uprawa grządkowa u mnie totalnie odpada.
Na początku jeszcze w pierwszym roku, jak tu się wprowadziliśmy, to się jakoś dało, ale teraz już nie da się, bo gdyby te papryki były na grządkach, to by nic z nich nie było. Jest tak dużo pomrowów, ślimaków bezmuszlowych, że one po prostu, pomimo że się tam truje, zbiera i tak dalej, to wgryzają się w paprykę i taka papryka podgryziona od razu gnije. Nic z tego nie ma. Druga kwestia, bardzo dużo różnych szkodników mamy, karczowniki, szczury, wszystko tu biega, no bo tereny tutaj są bardzo zielone, jest to blisko rzeki Wisły i stamtąd chyba to wszystko przychodzi z tych bagienek takich i różnych terenów tego typu. No i wszystkie sadzonki są po prostu systematycznie podżerane. W ostatnich dwóch, trzech latach żadnych cukinii nie miałem, bo jak takie ładne sadzonki wysadziłem, to zostały zżerane tam na dole, korzenie podżerane. Przychodziłem rano, a taka cukinia wyglądała, jakby ją ktoś nożem poderżnął i leżała po prostu na boku. To samo się działo z jarmużami. Też żałuję, że nie dałem tutaj jarmuży do pojemników, bo jarmuż wysadziłem fajne sadzonki, takie piętnasto-dwudziestocentymetrowe. Po tygodniu obie zniknęły, tak obie je ktoś po prostu ukradł. Nie było nawet śladu po korzeniu, więc wszystko, co jest warzywem, znika u mnie z grządek. Jedynie czego się nie ruszają, to fasolki szparagowej, ogórków, truskawek. Tego nie ruszają. Pomidorów też nie uprawiam, bo tu obok jest kartoflowisko i zawsze jest zaraza ziemniaczana. Ciężko z tym walczyć, szczególnie jak się jest w domu tylko w weekend. Czasami przyjeżdżam i jest już za późno, są zbyt duże ogniska zmianowe i tego się już nie da. Nie da się po prostu już opryskać, nie da się tego wyleczyć, a nie chcę też lać chemią niepotrzebnie non-stop. I tak wyglądają moje uprawy tarasowo, testowo. Jak to wszystko ładnie wyjdzie, a już widzę, że chyba ładnie wyjdzie, to w przyszłości, bo mam zamiar tu balkon zrobić, to w przyszłości zrobię ładne donice drewniane z wykładką z jakiegoś tworzywa i będę uprawiał warzywa na balkonie. Słuchajcie, to jest całkiem niezły pomysł. Zresztą jak macie balkony, tarasy, czy nawet na blokach, to możecie sobie takie warzywka uprawiać. Jeszcze raz Wam pokażę w czym. Zwykłe wiaderka, takie z marketu, w których, no ale możecie zwykłe wiaderko po prostu kupić najtańsze. Tutaj tak samo, no a tutaj taka troszeczkę większa kastra, może ma z piętnaście dwadzieścia litrów, myślę, że na pewno nie więcej niż dwadzieścia do cukinii. Jeżeli kupicie sobie takie największe kalfasy, to takie dwie cukinie śmiało można włożyć, albo jakieś dwie cukinie plus papryka i na tarasie właśnie można sobie taką uprawę prowadzić. Bardzo polecam, zachęcam, no i eksperymentujmy. Eksperymentujmy, tu przynajmniej szkodniki nie wchodzą, nie ma ani ślimaków, ani szczurów, ani karczowników i wszystkiego innego, co by po prostu to zniszczyło. Tyle dzisiaj, dzięki, do zobaczenia następnym razem na zbiorach. Także koniecznie subskrybujcie, żeby nie przegapić i zostawcie pod filmem coś dla zasięgu. Cześć, trzymajcie się.